Cześć! Zapraszam Cię na wspólne planowanie kolejnego tygodnia razem ze mną. Słuchaj, jesteśmy już w dwudziestym czwartym tygodniu. Dokładnie, planujemy dwudziesty czwarty tydzień roku dwa tysiące dwudziestego. Jesteśmy bardzo blisko połowy roku. Jestem zaskoczona, jak ten czas szybko mija. Oczywiście, czego potrzebujesz, to chwytać za swój ulubiony planer. Jeśli moim, jeśli Twoim ulubionym planerem jest właśnie mój autorski planer, to tym bardziej jest mi miło. Ten planer, z którego ja tutaj korzystam, to jest właśnie ten mój autorski planer, który jest dostępny dla subskrybentów mojego newslettera. I w ramach newslettera oczywiście też są inne materiały dostępne dla moich subskrybentów, bezpłatne, takie jak, jak ćwiczenie do wykonania, arkusze do wykonania ćwiczenia koło życia na cały rok dwa tysiące dwudziesty i inne jeszcze rzeczy. Także słuchaj, możesz tam zajrzeć i otrzymać dostęp do naszej tak zwanej skrzyni produktywności, ponieważ tam właśnie są wszystkie te bezpłatne materiały. Standardowo zaczynam od uzupełnienia w moim planerze dat, czyli nazwy miesiąca i poszczególnych numerów dni tygodnia, ponieważ jest to planer niedatowany. Jak widzisz, ja go drukuję sobie po prostu na drukarce w domu. Do tego celu możesz oczywiście też wykorzystać ekopapier, tak zwany, tak zwany ekopapier. Ja czasami tak robię, czyli wykorzystuję papier oczywiście zadrukowany z drugiej strony, żeby nie marnować papieru, ale jeśli Tobie estetycznie to nie odpowiada, to oczywiście możesz zawsze na czystym drukować jak najbardziej. Mam przed sobą również komputer i spoglądam sobie w mój kalendarz Google, gdzie mam zawsze zaplanowane mm, jakieś aktywności, znaczy nie zawsze, ale jeśli mam zaplanowane jakieś spotkania czy też webinary, no to one zawsze u mnie lądują w kalendarzu Google, żeby też mój mąż wiedział, kiedy ja jestem po prostu niedostępna. I najpierw przenoszę sobie właśnie takie wydarzenia na mój planer. W tym tygodniu akurat mam dwa webinary, w poniedziałek i w środę, więc od razu na początku blokuję sobie po prostu czas na te dwa wydarzenia. Dalej, znana Tobie już oczywiście, mam nadzieję, kolumna po lewej stronie, w której wypisuję, czym w tym tygodniu będę chciała się zająć. W tym tygodniu jakoś tak mi pasowało w przypadku niektórych z tych aktywności, żeby od razu umieścić je w konkretnym, w konkretny dzień, o konkretnej godzinie. Zwykle tak nie robię, wolę się skupić na tym, co ogólnie chciałabym zrobić w tym tygodniu, ale w tym tygodniu jakiś taki szalony dzień miałam, kiedy to planowałam.
czyli przed chwilą, w sobotę wieczorem dokładnie. I pasowało mi po prostu niektóre rzeczy od razu już umieszczać w kalendarzu. Tak też możesz robić jak najbardziej. Te zadania, które już przenosiłam do kalendarza w trakcie wypisywania tego, czyli nadawałam im konkretną datę i godzinę wykonania, oznaczałam sobie z boku minusem, żeby wiedzieć, żeby już później na nie nie patrzeć, nie, nie zawracać sobie nimi głowy, że one już są umieszczone. Wcześniej, jeśli już planujesz ze mną jakiś czas, to zapewne zauważyłeś, zauważyłaś, że ja zwykle przekreślałam mm, po prostu ten, to dane zadanie w kolumnie po lewej stronie. Zauważyłam, że później, kiedy mm, czasami wraca mi to zadanie z tej kolumny, z, już z konkretnego dnia, <laughs> z powrotem do tej kolumny, to zauważyłam, że czasami muszę mm, wymazywać później to skreślenie i poprawiać, więc stwierdziłam, że teraz sobie zrobię taką malutką modyfikację i będę po prostu te zadania już przeniesione z kolumny oznaczała minusem. Tutaj wzięłam sobie jeszcze takie sticky notes, żeby wypisać rzeczy, które są takie oczekujące lub będę chciała je wykonać po prostu później, w następnym tygodniu yy, lub w sobotę i w niedzielę, ponieważ zapewne jak, jak zauważysz albo już kojarzysz to z poprzednich naszych wspólnych planowań, ja planuję tak maksymalnie trzy dni do przodu. To jest dla mnie taki optymalny czas, który pozwala mi skracać po prostu nakład pracy związany z planowaniem, ponieważ plany też mają to do siebie. To jest taka integralna dla mnie cecha planów, że one się po prostu zmieniają. Różne sytuacje się dzielą, dzieją, zarówno te zależne od nas, jak i te od nas niezależne, które sprawiają, że warto ten plan modyfikować, żeby po prostu na siłę w takim, wiesz, yy, chaosie nie próbować się wpasować w to, co wcześniej sobie planowaliśmy. Jak najbardziej planowanie jest super i warto to robić, ale nie za wszelką cenę. Planowanie to jest też pewnego rodzaju narzędzie i jestem wyznawcą takiej zasady, że narzędzia są dla nas, a nie my dla nich. Tak samo ze wszystkimi technikami. Więc dla mnie integralną cechą planowania jest właśnie też jego modyfikacja tego planu. Jak widzisz, dzisiaj woda ze mną podczas planowania i ona będzie takim stałym punktem, ponieważ zauważyłam, że podczas tego lockdownu zaczęłam pić mniej wody. I ogólnie nie jestem osobą, która odczuwa pragnienie, co brzmi w sumie zabawnie, ale faktycznie ja nie odczuwam pragnienia, dlatego muszę się pilnować, żeby pić wodę. Jeśli ty jesteś też taką osobą, to e, wiem, że to będzie truizm i pewnie już to wielokrotnie słyszałeś bądź słyszałaś, ale warto ją mieć zawsze ze sobą i przekonuję się, że faktycznie ta szklanka wody obok troszeczkę zwiększa częstotliwość sięgnięcia po nią, tak najzwyczajniej w świecie.
Jeśli masz jeszcze jakieś magiczne sposoby, jak zwiększyć, <laughs> zwiększyć ilość pitej wody w ciągu dnia, to koniecznie daj mi znać w komentarzu, ponieważ chętnie przyjmuję absolutnie wszystkie rady. W kolumnie po lewej stronie już wypisałam prawie wszystko to, co planuję na ten tydzień. Zeszły tydzień był taki troszeczkę rozwleczony, tak bym najlepiej określiła to ten poprzedni tydzień, ponieważ miałam trzy dni wolnego i większość tych dni spędziłam nad mm, pracą około e-bookową, ponieważ jak wiesz, albo już wyszedł, kiedy to oglądasz, albo wyjdzie naprawdę wkrótce, wkrótce, w sensie będzie już dostępny do kupienia mój pierwszy e-book. Skup się i zrób to wreszcie do końca. Głównie spędziłam tutaj te trzy dni nad poprawianiem tego e-booka, nad korektami jeszcze jego, nad rzeczami technicznymi związanymi z sklepem, z samymi szybkimi płatnościami. Tutaj miałam trochę problemów technicznych. No niestety tak się zdarza czasami, że pewne rzeczy zajmują dłużej niż byśmy chcieli. To też jest normalne. Ale mam nadzieję, że już wszelkie problemy techniczne za mną i teraz już będzie po prostu z górki. W tym tygodniu znów odbieram troszeczkę urlopu i oczywiście <laughs> będę w tym czasie pra- pra- pracowała, nie mogę się dzisiaj wysłowić, pracowała nad blogiem. Planuję we wtorek nagrać Ci kilka filmów na YouTube. Oczywiście będzie o Notion, bo jak żeby inaczej. Moje absolutnie odkrycie po prostu <laughs> mentalne, chciałabym powiedzieć, ostatnich dwóch tygodni. Wszystko dzięki Instagramowi, słuchajcie, moc Instagrama. Kto z Was mnie śledzi, ten wie, dzieliłam się z Wami, że czasami jedno po prostu zdanie, które ktoś Ci napisze, skłoni Cię do jakichś tam zmian. I właśnie jedno zdanie, które ktoś mi napisał, skłoniło mnie do tego, żeby dać faktycznie tej aplikacji szansę. I powiem Wam, że naprawdę zapowiada się świetnie, ale to zobaczymy. Wszelkimi moimi krokami i odkryciami będę się dzieliła z Tobą właśnie na YouTube, no i też oczywiście wspomnienia na ten temat, na temat nowych materiałów będą na Instagramie i na Facebooku też. Kiedy robię takie planowanie tygodnia, już wracając do tematu planowania tygodnia, to zawsze sobie spoglądam we wszystkie potencjalne miejsca, w których może, mogą się znajdować informacje mi potrzebne do tego, żeby ten tydzień zaplanować. Tak jak Ci powiedziałam na początku, w moim przypadku jest to właśnie kalendarz Google, gdzie mam wydarzenia, webinary, spotkania i tak dalej. I też aplikacja Todoist. Nadal korzystam z aplikacji Todoist, to jest bardzo dobre, bardzo dobre narzędzie i w nim trzymam wszystkie moje zadania. Co czas pokaże, czy uda mi się ostatecznie przenieść cały mój system zarządzania zadaniami do Notion? Prawdopodobnie tak. Taką mam nadzieję, bo to jest naprawdę y, fajne narzędzie i Myślę, że znajdę dobrą drogę do tego, żeby tam zarządzać wszystkimi zadaniami, ale póki co wszystko mam w Todoistie. Więc ten Todoist również, mimo iż Ty tutaj tego nie widzisz na filmie, to mam przed sobą komputer i Todoist też mi towarzyszy podczas planowania tutaj. Ja mam wersję Pro Todoista i mam ustawiony, w sensie wyklikałam sobie, stworzyłam sobie taki specjalny filtr, który pokazuje mi wybrane zadania. Są to między innymi zadania, które nie mają przypisanej daty. Ja właśnie pod ten filtr sobie wtedy włączam i przeglądam te zadania, którym, które są w oczekiwaniu właśnie, czyli nie mają, nie mają daty i decyduję, czy któreś z tych zadań chcę wykonać właśnie w tym tygodniu. Mając już wypisaną listę zadań, którą chcę zrobić w tym tygodniu, czyli cały czas mówię o tej kolumnie po lewej stronie, stopniowo jakby wyciągam, <laughs> przepisuję właściwie te zadania z kolumny po lewej stronie, nadając już im konkretny dzień wykonania i godzinę i też szacowanie, ile to zadanie może mi trwać. To jest tak zwane planowanie pracy w blokach. Jeśli nie wiesz jeszcze, czym są bloki pracy, bloki czasu, które rezerwujemy sobie na, pra- na pracę, to powiem Ci, że jest to jedna z moich ulubionych technik pracy z kalendarzem i powiem Ci szczerze, że to ma nawet podstawy naukowe, które świadczą o naprawdę dobrej skuteczności tej, tego podejścia w ograniczaniu prokrastynacji, w ogóle w zorganizowaniu sobie wszystkiego. Na pewno tutaj gdzieś będziesz mieć linka do całego artykułu, artykułu, który napisałam na temat bloków pracy. Od dłuższego czasu korzystam z tego podejścia i jestem bardzo zadowolona, dlatego polecam Ci zapoznać się właśnie z tą metodą. Oczywiście, jeśli jej jeszcze nie znasz, bo co tydzień właściwie o niej mówię, więc jeśli nie jesteś tutaj pierwszy raz, to na pewno kojarzysz. To, co chciałam jeszcze też wspomnieć, szczególnie dla tych osób, które po raz pierwszy tutaj ze mną są. Jeśli jesteś po raz pierwszy, to wiedz, że mamy też na każdy dzień tygodnia wyznaczone trzy najważniejsze zadania. Czyli takie, wiesz, z najwyższym priorytetem. Warto je sobie wypisać, żeby w momencie, kiedy coś ci się posypie w danym dniu, z jakiegoś powodu plan ci się, wiesz, rozsypie, <laughs> powtarzam się, z jakiegoś powodu plan ci się rozsypie, żeby wiedzieć, na czym się skupić. To są takie priorytety na dany dzień. Ja uznaję dzień za udany, kiedy faktycznie te priorytety yy, udało mi się utrzymać, że zrealizowałam to, co, to, co było najbardziej priorytetowe. I zarówno plany, jak i priorytety mają to do siebie, że się zmieniają, więc to nie jest tak też, że te priorytety są sztywne. Jeśli modyfikujesz plan, to z dużym prawdopodobieństwem Twoje priorytety na dany dzień się mogą po prostu zmienić. I ja też tak mam. Traktuję to jako coś normalnego. Najważniejsze jest to, że słuchaj, działamy zgodnie z wyznaczonym kierunkiem i zwrotem naszych działań. I to jest podstawowy dla mnie miernik po prostu zadowolenia.
Jeśli nadal oglądasz, to daj znać w komentarzu i serdecznie Ci gratuluję. Dziękuję za Twój czas i życzę Ci produktywnego tygodnia.